Dobra, cześć wszystkim, z tej strony ReDoX, witam was w takim nietypowym odcineczku, bo po prostu, no, jadę sobie w trasę i tak spojrzałem, że zbliżamy się do miliona przebiegu. Więc mamy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt trzy. Pomyślałem, no kurde, jak to tu zrobić? Live'a nie zrobię specjalnie o tej porze, bo nikt tego nie będzie oglądał. Więc pomyślałem, nagram taki odcineczek króciutki. Króciutki, bo zostało tylko powiedzmy sto dwadzieścia kilometrów, a mamy trasy siedemset, więc nie będę kontynuował po prostu odcinka dalej z tej trasy, tylko taki specjalik, malutki, króciutki. Więc nie ma co przedłużać, jedziemy. Nawet muzyki nie mam włączonej specjalnie, ale to podłożę sobie na wyżej. Zobaczymy, ile to, ile to zajmie. Jeszcze sobie trochę, bo za głośno. I tak jak mówię, zobaczymy. Tak myślałem, jak to zrobić, żeby wam to pokazać. Screen? Słabo. Taki odcinek specjalny? Krótki? Może być. No. Zobaczymy. No. Szybko nie miałem, szybko wziąłem jakiś profil byle jaki na O B S-ie i akurat pasuje. Hmm. Jak tam leci? sto pięćdziesiąt kilometrów, niecałe już. Jedziemy, jedziemy. Hmm. Cofnij sobie, w razie jakichś katastrof. Nie, nie lepiej nie chciał, żeby jakieś katastrofy były, bo to ma być piękny. Mówię, to nie będzie cały odcinek z trasy. Wbijamy setkę, jeszcze milion wbijamy. Choć chwila, chwila radości.
Trzymaj się prawej strony.
Ja się pożegnamy. Jeszcze, żeby nie przegapić tego momentu.
Mhm. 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 pięćdziesiąt dziewięć kilometrów ostatni. Dobra, będziemy jechać tą kamerą, więc będziemy lepiej widzieć wiesz. Hmm, to będzie długo trwało jednak. Oczekiwanie na brakujące sto kilometrów. Jeśli pierwszy jedzie, to sejwujemy, żeby przypadkiem w razie jakiejś akcji, żeby nie przegapić, to się wczytamy z powrotem i będzie dobrze. O nie. Jeszcze na naszej drodze. Nie mogli inni sobie być. O matko, jeszcze jakiś konwój. Bardzo zły moment. Tu stoi. O kurde, jakie ma naczepy. Sian. Opla. Dobra, to tam palicho z nimi. Żeby nie przegapić. Sejwniemy sobie. Jeszcze leci. <laughs> Ciekawe, czy będzie milion, czy skoczy na zero, się wyzeruje. Hmm. Tyle, powiem, <laughs> można sprzedać samochód. Mówię, panie, to świeżynka przebiegu. <laughs> Dopiero pan taki mały taki przebieg, dopiero świeżo z salonu odebrany. czterdzieści pięć kilometrów. Biegnijmy. Yamada sześćdziesiąt sześć jedzie. Gdzie naprzeciwka jadą. trzydzieści kilometrów. Kolejny sejwik. Mhm. Ciekawe, czy ktoś kiedyś nagrał taki film, jak wbija milion kilometrów w E T S. Hmm. Nie wiem.
Żeby czegoś nie schrzanić, byle nie, coś się nie wydarzyło. piętnaście kilometrów. Sejwujemy znowu. Najgorsze, bo tutaj tak człowiek w samochodzie też jedzie, jedzie. O, zaraz będę pilnował, będę pilnował. I cyk, przeskoczyło ci. I nie ma pełnej kwoty, dziesięć kilometrów, dobra. Zjedziemy już tak. Zjedziemy. Powoli, zbliżamy się. Zbliżamy się. Powoli, powoli się zbliżamy. Zbliżamy się. Zbliżamy się. <gasps> Jak to ładnie wygląda. To ładnie wygląda. Chwila, bo ładnie, że to ładnie wygląda, że to ładnie wyglądało. Miniatureczki, żeby była ładna. Jeszcze to jeszcze nie, ale za chwilę. Chwila. Hmm? No, chwila. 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 Jeszcze chwilę. Mamy milion. Milion kilometrów. Jeden milion. Dobra. No nic. Będzie trzeba zmienić ciężarówkę. No wiadomo, nie teraz, nie w tym momencie. Ale dzisiaj na live będę jeździł czymś innym. Tak mówiłem, więc tak będzie. Najwyżej wrócimy do Scanii, jak mi się nie spodobało jeździć Volvem. Milion kilometrów. Kurde, ile to jest grania? Bo myślę, że na tysiąc kilometrów to jest około czterdzieści minut. A mamy milion? No, no aż nie wierzę. Udało mi się w milion wbić. No nic. Tym akcentem zakończę ten krótki odcineczek, który prawie osiem minut. No. No nic. Nie będę... No jadę dalej niestety, no ale milion jest. Musiałem jakoś to udokumentować. Fajnie to wygląda. A zdjęcie sobie strzelę jeszcze raz. Nie wiem po co, ale strzelę jeszcze raz. No nic. To na tyle. Pozdrawiam, ReDoX. Cześć.